Cześć, hej, siemano, witajcie, tutaj Fearty, zapraszam was na kolejny odcinek z gry LEGO Piraci z Karaibów. Rozpoczynamy dzisiaj nowy epizod na krańcu świata i rozdział pierwszy. W ogóle mam jakiś fajny humor aktualnie, więc będzie, myślę, na wesoło. Maszerują chłopcy, ma... Ej. I z czego się cieszysz? <laughs> Tak, bawmy się pewnie. What? Cudowne rozrywki mieli. Oh. Dobra, i co się z nim stało? Niziołek. A tylko spróbuj. Czy szantaż. Ale ja mam jakiś... Yy, kurczę, jestem nieogarnięty. O co tu teraz chodzi? Nie. Tak jest. O. Co? Akurat idealny. Dobra, ziomeczki. I kto to jest za pani? Elizabeth jako pirat. W przebraniu pirata. No spoko, okej. W ogóle chyba musimy iść na łódź, jeśli się nie mylę. Ale to za chwilę. Pływamy sobie. Tu, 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 tu. Co, musimy porwać ten wielki statek? Czy ja się nie mylę? Się okaże. <laughs> Jak pływa szybko tym kajakiem. To już Jack mniej ogarniał, jeśli chodzi o łódź, która była tam, wiecie, w takim tym odcinku z, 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 z jak był z Elizabeth właśnie na bezludnej wyspie. Tam miał łódkę.
Dobra, Fearty, ogarnij się i wymyśl, co my tu mamy zrobić, bo na razie nie wiem. Co? Nie masz ryby? Patrz. Patrz, my zabierzemy rybę. No zabierz tą rybę. O właśnie. Kabum i patrz, zaniesiemy ci rybę. Masz. Ale co dostaniemy w zamian? Super. Wyskoczyłem. Bęk. Mogę to zniszczyć? Ja. Yeah. W ogóle przyjąłbym taki fotel, czujecie? Taki właściwie fotel z klocków LEGO mieć w pokoju. Ej, to by była jazda. Z takim mięciutkim oczywiście oparciem. Ciekawe, czy jest takie coś. Na pewno takie coś można złożyć z klocków, nie? Nakupimy klocków i jazda. Ale nie. Troszkę wymyślam, co nie? Tak ciut, ciut. Dobra, ziomek wesoły w kapeluszu. Co tutaj się dzieje? O! Bęk. Patrzcie, ten to złapie. I trzymaj to. E, no kurczę, ale to chyba właśnie w ten sposób powinno działać, no. Ja myślałem, dlaczego on sobie odchodzi. Tak, jakoś krzywo sobie ta dziewczyna skakała. Nie wiem dlaczego. Mogę to tak, wiecie, bang, bang i nie? Niestety nie. O, wejście do wieży. Przyjdziesz tutaj do mnie? Koleś. Aha, najpierw ona musi ci jakoś utorować drogę. Dobrze więc. Tylko jak to zrobić? Maybe coś tutaj jest w środku. Raczej nie. Kurczę, wykmin, myśl ja. Super. Dobra. Chodź. Ze mną, Barbarosso. Idziemy na górę. Zajmiemy się tymi dźwigniami. Z tego względu, że potrzebuję dwóch mieczy. Jesteś mi potrzebny. <gasps> Utopi się. Nie, ja się nie cieszę w ogóle z cudzego nieszczęścia. No weźcie, nie jestem, kurczę, taki. Dobrze, frajerom. Cudownie. Bęk, jest kolejna lokacja. Fajnie, że tak się szybko wczytuje. Kop, jest. W końcu ogólnie LEGO nie jest wymagającą grą. Więc praktycznie na każdym sprzęcie powinno iść. Nie patrzyłem na wymagania. Ale ziomeczki, zachęcam was oczywiście do kupna. Z. O. Płynnie.
Będziecie się chcieli ze mną bić? Nie wątpię. E, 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 mindfuck, kurwa, jak ona to zrobiła? No ja nie spróbowałem oczywiście, nie? Co nam to dało? Kompletnie nic. Szukamy drugiej. Nie! Jeszcze ciut. I teraz? Nie, patrzcie, jest kula. O! Muszę zrobić coś takiego. Bang, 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 bang. Teraz zakręcić. O, jeszcze. O, zakręcić. I podobają mi się takie, <laughs> takie zabawy. To jest ciut oszukane. Jeszcze tak, pyk. O, ale nie, ta kula miała nie spaść tam. Oj, to nie było wesołe. Jeju. Jeju, jeju. No, tak, właśnie. Dokładnie. W ten oto sposób. Mam nadzieję, że ona się teraz tam spokojnie przedostanie w dół. O, super. Niestety nie. Właśnie tak. I jo. Kręć tym. Super. Co nam to dało? <laughs> Przejście. Ziomeczki, mamy przejście. Super. Najpierw klocki. Czym ja mam rzucić do góry ten cel? Nie mam tu chyba nic, tak bym mógł złapać. Widzieliście? Talerz lewitował. <laughs> Haha. Dobra, nieważne, idziemy. Nie baw się już tym, załatwiłem to. Ej, w kuchni jesteśmy. Nie. Jesteśmy w bardzo miłym miejscu. Jesteśmy w kom... Oj, wrzątek. Serio, serio? Do zimna was przesunę. Nie, cały czas sobie... Wow! Zbieraj klocki. Super. Macie, nie ma łaźni parowej. Koniec. Ja chcę klocki. Ej, dobra, ale wyjaśnijcie mi jedną rzecz. A tam nie mogę się przedostać teraz.
A cuckoo boys. Co ja mam zrobić? O! Ha, ha, ha. Z drugiej strony też? Tak. Dobra, ale tak ziomeczki, szczerze, co nam to dało? Odblokowało nam to przejście, tak? Elo, kto się zna na tym? Ty też, na bank nie. No właśnie. Pogadajmy z tobą. dziesięć minut dopiero gameplayu? Ej, zdziwiłem się. Wyściskał go. Żółwik, piona, żółwik, żółwik odwrócony. What? Pożycz, wiesz co jest sprawa, pożycz mi tą dużą łajbę. Tak jest. Czyli żartujcie sobie tym, że masz klucz do łajby. <laughs> Ej, rozwalili mnie tym. Ziomek, chodź, werbujemy cię. A ciebie jak? Nie wiem. Nieważne, co z tym mam zrobić? Z tym coś się robi? Marchewka frajerowi. Temu... Już ci to daję. Masz, już jesteś mój. Dobra, jest. Widzicie, tak się werbuje ziomków. Trzeba im dać po prostu spluwę. Ja nie mogę tędy przejść. Fajerwerki. Bang, bang, bang. Powiedzcie, że ten koleś, ten, może, może strzelać. To tam jest marchewka. Dawaj. Patrz, zwerbujemy Chińczyka, który sobie wcina marchewy. Super. Teraz ty, gazda. Wytatuowany pirat. Co ty nie powiesz? On jest taki silny, nie? <laughs> Ja uwolniliśmy księżniczkę. Super. Teraz możemy już iść. Opsi. Szeregi niebieskich smerfów nas zaatakowały. Załatwimy go marchewką. <laughs> Patrzcie!
Chodźcie do wody wyrzucę. Ej, dlaczego nie mogę? I tutaj go wywalę. Patrz. Ojej. Bierz go. Bęk, tu powinniście to widzieć. Dawaj go. I spłakałem się ze śmiechu. Masz. Dobra, załatwiliśmy ich. Idziemy. O, co tu się dzieje? Nie, nie wiem, nie ogarniam, nie zostawmy ich. W ogóle masz miecz, super. Bo tak was wykończymy. I oni wrócili? Dobra, załóżmy, że maybe tak. A nie, jest po prostu sporo. Możesz to przesuwać? Super, mamy most. A co tu dać? Ale to nie może być tak skomplikowane, jak wygląda. Spadaj. Oni stąd wychodzą chyba. Czy skąd? Nie wiem, nieważne. Idziemy przez ten most. Muszę coś przynieść. Pytanie co? Gdzie mamy kolesia od strzelby? Ty strzelasz? No, super. Muszę się oddalić. No, strzelaj w to. Bęk. Jeszcze w to. Ciekawe, czy ten lód się skruszy. No nie no, żartujecie sobie. Aha, okej. Nie, kto umie kruszyć lód? Nie ty. Może ty? Nie wiem, nieważne. Tak, zniszczyć stragankę? Nie. Nikomu się nie należy. Dlaczego oni wszyscy... <clears throat> Ej, sorry za tą chrypę w ogóle, ziomeczki. Siłacz. What the fuck? Tak, zbudujmy z tego powóz. Co by nie. Uwaga. Właściwy człowiek na właściwym miejscu. Ty to pchasz. Serio?
I co? Aha, dobra. Załóżmy, że tak to miało wyglądać. Bang, bang, bang. Chcesz wykonać długi skok? Kurczę. Chciałem go złapać zamiast go zabić w taki sposób. Strzelają do nas. Zabierz to i daj to tu. Patrz, my też umiemy. Ognia nie ma. Dajcie ogień. I ten Chińczyk, kurczę, biały, nieopalony w ogóle mi się strasznie spodobał. Tak. Ja jestem ten zły. Odblokowaliśmy przejście przy okazji. Moje klocki. No, niszcz to. Super. Ziomki. Kurczę. Widzicie? Tak się to. Super. Zaraz dostaniemy statek, lecz najpierw chcę więcej klocków. Pytanie, czy uda mi się być tym prawdziwym piratem. Wrócimy się kawałek. Co tu jest? Dobra, wszyscy za mną musieli skoczyć. Frajerzy, musicie być troszkę asertywni, kurczę. Nie, tam nie przejdę. Trudno. Bęk. I tak muszę tym ziomkiem z kapelutkiem. Dawaj w to. Super, jest przejście. Udało się. Piona, stary. Ups. Co kurde? Tak, spuśćmy na nich słonia. Co by nie wiem. Co się będziemy powstrzymywać. Ci w tej wannie. Ja cię pierdzielę. Okej, ziomeczki, poziom Singapur został ukończony. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić soczystej łapy w górę. Zapraszam was na kolejny odcinek, który jeszcze dzisiaj jakoś mi się spodobało wrzucać po dwa dziennie, więc tak do końca serii powinno być, chyba że z jakichś niewiadomych powodów się nie wyrobię, nie dam rady. Cóż, będziecie musieli mi wybaczyć, ale zapowiada się, że po dwa odcineczki dziennie. Trzymajcie się gorąco, pa pa.